Będziesz dla niego tą jedyną kobietą, którą chce ubóstwiać i za nią biegać, w momencie, kiedy zrozumiesz, że on musi Ciebie zobaczyć jako kobietę wartościową. Co to znaczy? Niektóre kobiety próbują się ładnie malować. Niektóre kobiety próbują udowadniać mężczyzny, mężczyźnie swoją wartość poprzez działanie, poprzez mówienie, poprzez robienie, ale to i tak niczego nie da. Ty musisz zrozumieć, że nie ma czegoś takiego dla mężczyzny, jak pozwolenie kobiecie, żeby się sama zdobywała. Mężczyzna, którego ty chcesz podniecić swoją energią, on będzie wiedział, co robić, dlatego że twoja podświadomość będzie mu dyktowała dosłownie od A do Z, co on ma robić. Albo zaczniesz operować z poziomu energii w relacjach, albo naprawdę ta miłość do ciebie nie przypłynie. Dlaczego? Większość kobiet w Polsce nie ma kodów otrzymywania. Większość kobiet w Polsce była przyzwyczajona do bardzo trudnych relacji i teraz musisz nauczyć się, jak to zmienić. Jeżeli to ty, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie.